Karol Nawrocki spotkał się z żołnierzami Wojska Polskiego oraz funkcjonariuszami Straży Granicznej pełniącymi służbę na wschodniej granicy kraju. W dniu, w którym wielu z nich zamiast z bliskimi spędzało Wigilię na posterunku, dodał im otuchy i podziękował za poświęcenie dla państwa. Podkreślił swój głęboki szacunek dla polskiego munduru oraz wdzięczność za służbę, dzięki której bezpieczeństwo Polski jest strzeżone także w święta.
Proszę o zabranie głosu pana Karola Nawrockiego, prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, zwierzchnika Sił Zbrojnych.
Drogi panie generale, panowie generałowie, drodzy żołnierze tu w kraju, w granicach, a właściwie na granicy Rzeczpospolitej, drodzy funkcjonariusze Straży Granicznej, drodzy żołnierze poza granicami Rzeczpospolitej Polskiej. Po pierwsze powiem, że nie mogłem sobie wymarzyć piękniejszej Wigilii niż ta spędzona z polskim żołnierzem i z polskimi funkcjonariuszami. Bardzo się cieszę i bardzo dziękuję panom generałom za zaproszenie na granicę Rzeczpospolitej, na przyjrzenie się waszej codziennej, ciężkiej pracy. Byłem z wami na pasku, jak to nazywacie, trenowałem z wami przed momentem i myślę sobie, że ta Wigilia będzie wyjątkowa i szczególna także w moim życiu. Wigilia to czas oczekiwania na przyjście Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, ale też najpotężniejszego człowieka w historii świata, bo każdego roku w Wigilię na nowo rodzi się nasza wielka nadzieja. Nadzieja na to, że wartości chrześcijańskie, dobro, miłość i miłosierdzie będą dominować na świecie i świat będzie lepszy. Będzie lepszy, będzie bez politycznego sporu, będzie lepszy, bo będzie bez wojen, będzie bez walk. Ta nadzieja rodzi się w naszych sercach za sprawą Bożego Narodzenia każdego roku. Ale wiemy, że tak nie jest. I mimo tego, że Jezus Chrystus przyszedł na świat, kiedy cesarzem był Oktawian August, a jak czytamy w Ewangelii wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz ponad 2020 lat temu, to wojny na świecie dzieją się w kolejnych wiekach. I my chcemy miłości i miłosierdzia, chcemy niepodległych państw pełnych wartości, przywiązania do wartości demokratycznych, ale kto jak nie wy, żołnierze i funkcjonariusze, wiecie najlepiej, że nie tylko przy granicach Polski, ale na całym świecie. Zwracam się tutaj do naszych żołnierzy na wszystkich szerokościach geograficznych. Wojny są częścią naszego społecznego życia. Niestety.
Granic Rzeczpospolitej trzeba bronić, bo wojna jest niedaleko, a pod presją działań Federacji Rosyjskiej i Białorusi nasze granice są niebezpieczne, a są bezpieczne dzięki waszej codziennej pracy. Tak, chcemy pokoju, bezpieczeństwa, ale tego pokoju i bezpieczeństwa nie uda się osiągnąć bez codziennego poświęcenia polskich żołnierzy i polskich funkcjonariuszy. A więc przyjechałem do was, moi drodzy żołnierze i funkcjonariusze, po to, aby wyrazić swój wielki szacunek do polskiego munduru, do polskiego żołnierza i do polskiego funkcjonariusza. Nie wyobrażam sobie, jak bardziej w sposób symboliczny, jako zwierzchnik Sił Zbrojnych i prezydent Polski mógłbym wam powiedzieć dziękuję za waszą służbę, niż spędzając właśnie z wami te pierwsze dni wigilijne. Tak, proszę to przyjmijcie. Składam wam z głębi serca najlepsze życzenia Bożego Narodzenia i spędzenia Wigilii Bożego Narodzenia wśród swoich przyjaciół, bo jesteście też przyjaciółmi. Myślę sobie, że to symboliczne nakrycie, które poświęcone jest dla przybysza, dla wędrowca w naszych domach, dzisiaj w waszych domach, w domach matek, ojców, synów, braci, będzie miało podwójną symbolikę, bo w waszych domach wasi rodzice, wasze żony, wasi mężowie będą też myśleć o tym, że wy świadomie, kochając ich przecież tak bardzo, myśląc o nich w dniu Wigilii Bożego Narodzenia, wybraliście służbę, misję dla naszego i dla nich także wspólnego bezpieczeństwa i dobra. Za to poświęcenie z głębi serca jako zwierzchnik Sił Zbrojnych wam dziękuję. Wiem, że jest wśród was wielu doświadczonych żołnierzy i to nie pierwsze Boże Narodzenie spędzone z dala od rodzinnego domu, ale chciałbym, żebyście w tą Wigilię usłyszeli od zwierzchnika Sił Zbrojnych, że jest z was dumny, dziękuję wam i naród jest z was dumny i dziękuję wam za nasze bezpieczeństwo i za obronę polskich granic. Łącząc się z naszymi żołnierzami na wszystkich szerokościach geograficznych i patrząc na was, na tych, którzy służą przy granicy, jestem przekonany, że w tej służbie chodzi, czy tu w Polsce, na granicy, czy poza granicami Polski, chodzi w istocie o to samo. Tak, jesteśmy z jednej strony narodem, który pokazał, że potrafi żyć bez własnego państwa i bez własnych granic. Żyliśmy tak ponad 100 lat, budowani na naszej tożsamości, na naszych wartościach. Był naród polski, dumny naród polski, a nie było państwa polskiego i granic Rzeczpospolitej. Ale dzisiaj jesteśmy wolną, niepodległą i suwerenną Polską, a nasze granice nie są tylko linią na mapie. Są progiem naszego domu. Są progiem domu, w którym mieszkają nasze dzieci, nasze kobiety, nasi mężczyźni. I tu w kraju i poza granicami Polski dbamy i wracam zawsze do słów generała Stanisława Maczka.
o naszą wolność, suwerenność i niepodległość. Generał Maczek powiedział, polski żołnierz, polski żołnierz potrafi bić się o wolność wszystkich narodów, ale polski żołnierz umiera tylko dla Polski. Czy jesteśmy w granicach Rzeczpospolitej, czy poza granicami, wszyscy państwo jesteście też ambasadorami Rzeczpospolitej, takimi ambasadorami, z których Polki i Polacy są dumni. Ale budujecie także potencjał Polski w naszych sojuszach i w tym najważniejszym sojuszu, Sojuszu Północnoatlantyckim, wypełniając z jednej strony przy granicach misję obrony wschodniej flanki NATO, za co Sojusz Północnoatlantycki i przywódcy całego świata są wam bardzo wdzięczni i wspominają o tym podczas rozmów z prezydentem, a z drugiej strony wypełniając nasze sojusznicze gwarancje i zobowiązania poza granicami Rzeczpospolitej. Za to także wam dziękuję, bo Polska, wierzę w to, Polska będzie bezpieczna, Polska jest bezpieczna i w Polsce nigdy nie dojdzie do wojny. To już zadanie dla prezydenta i dla naszych władz cywilnych, ale po to się zbroimy, po to budujemy siły zbrojne, po to naciskam wciąż, aby przeznaczać 5% polskiego PKB na polskie siły zbrojne, abyśmy mogli być bezpieczni, bo chcemy budować nasz potencjał, siłę naszych granic, po to, aby nikt nie ważył się zaatakować naszej ukochanej, wolnej Rzeczpospolitej. Życzę błogosławionych świąt Bożego Narodzenia. Dziękuję za waszą służbę. Niech żyje Polska.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia.